A, bo ty tu się patrzy. Podobnie jesteście. Bardzo podobnie. Jak wiek robi Gdzie on jedzie? Matrix, kurwa. Chuj, nie Matrix. To ma być w telewizji? Tak, w telewizji. Proszę bardzo. Niech pan się przedstawi, powie, na kogo głosował. Coś śmiesz. No jak? No idzie, taki kurwa z krzaków wyszedł, zobacz. To mi do kultury za grosz nie ma, no. Zamieszki, kurwa. Przerwijcie odcinek. Dobrze. Jeszcze to śmiałeś. Tak. Tam lał przed chwilą. Ej, nie, nie. No.
Witam.
Cześć. Cześć, nagrywasz coś?
Tak, nagrywam. Chciałbym przeprowadzić tą naszą relację już z rajdu, które, który właśnie zakończyliśmy, gdyż iż ponieważ co się stało, mój pilocie?
O, dobrze. E, ujebaliśmy silnik z prawej łapy i chyba zgasł, i chyba nie jechał, i chyba się urwał, i chyba się zepsuł.
Bo y, mój pilot miał, ma takiego wielkiego bicka i zapierdolił w deskę rozdzielczą prawą ręką, bo powiedział, że jedziemy za wolno i urwała się.
I poszło wibracje z trzecią falą silnika odpadł, no.
Urwało się, urwało się, także no niestety nasz rajd został zakończony.
Przepraszam.
Yy, autko odstawiamy oczywiście.
Pa, peczka jedzie.
O, patrzcie, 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 patrzcie. Wariaty jadą jakieś.
Pa, czekaj, ale on teraz jedzie tą pierwszą? Teraz będzie w lewy jeden wchodził?
Tak jest.
Tak. Dobra.
Tak, ale bokiem idzie.
Jebać. Ładuj!
Tak jest.
Dobra, już ten kaszel już nie jedzie.
No, my odstawiamy autko do Tomka Kistera, którego zresztą dzisiaj rano odebraliśmy od Tomka.
Pozdrawiamy Tomka. No.
Nie ma za co!
Był nagrany.
Był nagrany, no a jak?
Był. To jest tak, że wiesz, lecimy wywiad i nagle takie ty patrz, peczka jedzie.
No, y, także Tomuś, y, odstawiam ci dzisiaj autko znowuż. Y,
Tak.
z naprawą się nie spiesz, i tak już rajdów nie ma.
A Rally sprinty?
A jeszcze jest y, Rally Sprint y, w Piotrkowie.
Pojedziemy rowerem jakby co.
Ale to na szóstego to myślę, że zamówisz nową poduszkę i zamontujesz mi to do auta normalnie.
Gratisie montowanie.
W gratisie, tak, w gratisie montowanie.
No, przydałoby się.
Ja buty zapomniałem? Tak, tam y, kolega z, z żółtymi papierami i żółtą kamizelką.
Z żółtym samochodem.
Z żółtym samochodem.
To jest Widzicie to żółte tam? To jest ten sławny piosenkarz.
Popowy.
No.
No dobra, to co?
Taki studio, co go nie znają, co go nie lubią.
Jeździ Ikarusem, ale w każdym razie...
Nie no, lubią. O, patrz, leci.
O, jedzie znowu paczka, patrzcie, łapcie go.
O, tak, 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 dobrze, dobrze.
Szeroko, szeroko, z rozmachem. Szybki nawrót na beczce.
I teraz kopa w sprzęgło, a nie kurde jakiś pompony.
Brak ręcznego, to widać, niestety jest brak ręcznego u kolegi.
Brak momentu, brak mocy.
Bardzo, ba, bardzo strasznie wypluwa przód, ale to nic.
Brak kierowcy.
Beczka z dobrej strony wzięta. Wykonana trochę gorzej, trochę gorzej. I uwaga, czy przykurwi w ramę? Nie, jednak nie. Dobra.
A jak on nam tam jebnie w kwiatach?
Pozdrawiam, y, tato. Zepsułem auto. Wy, wyk, wykrakałeś.
A to zepsułem auto.
Y,
Za dużo się nie nagadałem, fajnie, bo chujowe O S-y, słabo się komentuje.
a ja mogę teraz powiedzieć, że żegnam się z wa- żegnam się z
Cześć chłopaki, idę dalej.
No.
wami. Przedstawiam jeszcze tego pana.
Dzień dobry.
Yy, tak, pan dzisiaj jest medialnym. Pan dzisiaj jest medialnym człowiekiem.
Ja już siedzę tu do końca.
Yy, no i w każdym bądź razie jest fajnie, jest fajnie.
Kto? Co?
No pan jest tak.
Tak, ja. Ja jestem.
Tutaj to jesteś ty.
To jestem ja. Dzień dobry.
Dzień dobry. Chce pan coś, chce pan coś powiedzieć na temat tego rajdu dzisiejszego?
Czy mogę? Tak. Wszyscy jechali bardzo szybko, bardzo sprawnie, agresywnie przerzucali biegi, do odcinki robili cały czas tak tu, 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 tu. A jeden jechał nawet i urwał kurwa silnik. Taki kurwa dzik czeku szedł, kurwa. Ze sto pięćdziesiąt miał ty, jak mu ten silnik wyleciał. Wyleciał mu normalnie, wypadł. No. To był ten Fiat Punto Grande Abarth S tysiąc sześćset. W W R C.
O, chłop.
W R C.
O, tam W R C pojechało, zobacz. Ej, a on się zatrzymał na, na mecie lotnej, że mi się wydawało.
Tak. Tak.
<laughs> To ilu się tu zatrzymało? Połowa, kurwa.
Już w chuj.
No,
Rechciński też się tu zatrzymał, widziałem.
no bo tu jest stary zawsze ta próba z metą sto w tym miejscu, no.
No.
No ale przecież jest napisane metalotna, no to pałuje.
O, a ty jakbyś tam nawet nie dojechał, to skąd ty masz wiedzieć? <laughs> Przecież ty nie dojechałeś.
Na zapoznaniu dojechaliśmy. Nawet trzy razy. Przez tą wielką kałużę, co tu była.
A mieliście jakieś taryfy albo coś?
Nie.
A kurwa, autobusy?
Czy to ważne?
Autobusy?
Taryfy nie, autobusy.
Nie, autobusy też nie mieliśmy.
A jakieś tramwaje, pociągi.
Też nie. To tak.
Pociągi były.
Nie no, całe M P K.
No, pociąg był taki, że aż urwało skrzynię, tą poduszkę od silnika. Taki był pociąg.
Chyba przeciąg.
Tak, tak kurwa ciągnęliśmy jak Sasha Grey.
Chyba ty.
W świetnych latach oczywiście.
Eee, Wy w samochodzie ciągnęliście sobie jak Sasha Grey?
Zatkało.
Yy, ja ciągnąłem za kier...
On cię próbuje złapać za słówka.
Cześć!
Ja ciągnąłem za y, hamulec ręczny i za lewarek od zmiany skrzyni biegów.
Właśnie, i na tym byś kurwa powinien skończyć. Czy nie po grosze? E, na pewno tego nie wrzucisz, bo jesteś słaby kurwa, nie wrzucisz tego.
A wrzucę to, a wrzucę, a żebyś wiedział, że wrzucę i będziesz kurwa gwiazdą tego odcinka.
Kurwa, to są rozmowy po rajdzie w trakcie rajdu.
Tak, to są rozmowy po rajdzie w trakcie rajdu, kurwa.
Ej, nagrywamy go?
Nagrywamy go?
Nagrywamy?
Nagrywaj go.
Kurwa.
Eee.
Nie no, fajnie jedzie, dobrze jedzie. Jakieś naklejki sobie ponaklejał na boku takie trójkątne, trochę jak znaczek Supermana, tylko tam nie ma Supermana znaczka. Ale zobacz, ja czuję, że tu będzie grubo, zobacz, zobacz.
Tam są... To są wałki do malowania, zobacz, to są wałki.
Ale patrz, me gusta, no.
Me gusta. Bardzo grubo.
Dobra. Drodzy kierowcy, rajdowcy, nawrót dowolny, prawda? Najeżdżacie go od prawej strony, po cholerę do lewej i w prawo i w lewo. Trzy razy kręcić kierownicę, jak można tylko raz. No nie mów, co źle mówię? Najeżdżasz go od prawej, a oni wszyscy do lewej. I w prawo nawrót. To jest bez, bez logiki, bez logiki.
Nie mamy żadnego, ale to siedzimy cicho.
I jak w lewo go zrobisz, to wychodzisz szeroko i masz na wprost idealnie do bramy. A jak wychodzisz od tamtej strony, to musisz zrobić zakręt taki czwórkowy trochę. Trochę czwórkowy. Z minusem, bo tam miałem kurwa silnik. <laughs>
Szkółka rajdowa, szkółka rajdowa, odcinek pierwszy, autor Aro, co dzisiaj nie rajdują.
Klaps.
Bujają się te wozy jak harmonia.
Daniel, klaps. <laughs>
Pół to stracę. Ach.
Przytak, przytakujcie, bo on ma te papiery żółte.
Nie masz tu. Papa, następny kurwa.
Pa, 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 patrz.
Dobra, dobra. Metalotna on hamuje. No weźcie i mówcie na starcie może, taką kartkę napiszcie, że zatrzymujemy się dopiero tam, gdzie ten starszy pan stoi. W czapce Władimir Putin. <laughs> Z czerwoną gwiazdą. Dobra, ty już chyba będą jechać, nie?
Nie wiem, który, ze względu na to, że tam kurwa nie dojechaliśmy.
Teraz, czy najszybszy. Ej, dobra, a gdzie jest kurwa Pasula? Na chuj on poszedł, jak ja tam idę?
Gdzie idziesz tam?
No tam jest moje miejsce, on tam poszedł filmować.
No to wono idź go tam szybko wygoń.
Wykryć się.
No. Nie dość, że kurwa od ciebie auto kupił, to jeszcze ten, to jeszcze cię z miejscówki wykrył.
Kurwesyn.
No i chuj, trudno.
No chuj, takie życie jak w Madrycie.
Takie życie. Ej, no czekaj, jadą, nie jadą? O której jest druga pętla, pilot?
Dobre pytanie.
Kończę ten wywiad. Pozdrów naszą publiczność.
Ej, chłopaki, bo mi się wydaje, albo tam taki zielony golf na start.
Nie wydaje ci się, stoi. Pozdrów kibiców naszych.
Ej, jak usłyszał. <laughs> Pierdalaj stamtąd, ja tam idę.
Czekaj, miałem kogoś pozdrowić.
Tak.
Pozdrawiam. Kogo?
Pozdrów naszych, nie wiem, kibiców i wszystkich,
Pozdrawiam.
Dajcie se buzi.
wszystkich internautów przed odbiornikami.
Tomka przede wszystkim pozdrawiam. Jesteśmy wdzięczni za kawał roboty, jaki wpierdalasz w ten samochód. No.
I wpierdolisz jeszcze większy.
Daniel, a pomyśleć, że mógłbyś mieć Punto dwa zero turbo.
Nie wkurwiaj mnie.
Było za trzynaście klocków.
Za dziesięć już.
Za dziesięć?
No. No jasne, że tak.
No to co?
Nie robiłbym swapa, już bym miał.
Szukaj po kiermanach drobniaków.
Dobra, kończymy. Pozdrawiamy, na razie.
Jedna pętla miała zająć